Cześć, z tej strony Oliwia. Dzisiaj namalowałam szminkę, bo chciałam tak. I dzisiaj będę mówić o czechosłowackim wilczaku. Więc tak, ja już nagrywam. Czechosłowacki wilczak, kraj pochodzenia Czechosłowacja. Historia rasy. Ojcem rasy był Karl Hartl, który, jako mówił, skrzyżował owczarka niemieckiego z wilkiem karpackim w celach naukowych. Podobno chciał zbadać zasady dziedziczenia i związek cech psychicznych i fizycznych. Potomstwo okazało się być bardzo płochliwe, więc do kolejnych krzyżówek wykorzystywano głównie specjalnie wybrane owczarki niemieckie. Od roku 1983 nie stosuje się już żadnych domieszek wilczej krwi w podobny sposób w Holandii. Leonard Saarloos stworzył z krzyżówki wilka i owczarka niemieckiego rasę uznaną przez FCI Wilczaka Saarloosa. Obie rasy te mają podobne cechy fizyczne i psychiczne.
Usposobienie. Wilczak jest psem o mocnym charakterze, ciekawym, ale szybko nudzącym się powtarzalnymi czynnościami. Z tego powodu szkolenie go jest dużym wyzwaniem. Ma bardzo dobry węch, nie szczeka, a raczej wyje lub wydaje inne odgłosy. Wymaga szczególnie wytrwałej socjalizacji oraz przyzwyczajania do nieznanych ludzi i zmieniającego się otoczenia. Jest bardzo wytrwały i wytrzymały. Pielęgnacja. Wilczak nie jest także szczególnie wymagający odnośnie pielęgnacji zdrowia. Brak jest wzmianek o szczególnych chorobach zagrażających wilczakom. Ogon prosty, zwisający. Włos prosty, przylegający z gęstym podszerstkiem, duże różnice między okrywą letnią a zimową. W zimę przeważa gęsty podszerstek. Uszy trójkątne, stojące. Głowa widziana z góry lub z boku ma kształt klina. Umaszczenie żółto-szare, do srebrzysto-szarego z charakterystyczną jasną maską. Budowa: mocna sylwetka prostokątna. Przeznaczenie: udoskonalenie ras, obecnie pies rodzinny. Długość życia 12 do 16 lat. Wysokość psy 65 cm, suki 60 cm. Waga psy 20 kg, suki 20, to znaczy psy 26 kg, suki 20 kg. A więc ja już skończyłam czytać książkę, którą Wam polecałam w jakimś tam odcinku. Jeszcze inne są. O tutaj. Są jeszcze, a ja będę mieć jeszcze tą. Jak będę mieć 11 lat, będę Wam czytać o taki. A teraz Wam czytam psy. To mój trzeci vlogmas z psami. No więc już nie będę tyle gadać. No więc pa.